Witajcie. Nagrywam się z takim krótkim filmikiem. Mam nadzieję, że krótkim. Mam taką myśl, też z jakiegoś swojego dzisiejszego doświadczenia, że czasami nam się wydaje, że potrzebujemy jakichś wielkich rzeczy. Czasami się wydaje, że żeby gdzieś pójść, żeby jakoś posługiwać, żeby jakoś pokazywać to, jak Bóg działa innym, potrzebujemy czegoś wielkiego. Czegoś spektakularnego, czegoś, co jakoś tak poruszy. A chciałbym Ci powiedzieć o czymś, czego sam dzisiaj doświadczyłem. Co się może wydać bardzo proste i bardzo trudne <laughs> zarazem. Bo chcę mówić o tym, czy rzeczywiście chodzimy w obecności Ducha Świętego. Czy wierzymy w to, że Duch Święty jest z nami i że to, co robimy, jeśli przed Nim stajemy w wierze, to, że jesteśmy w Nim rzeczywiście zanurzeni i On nas w tym prowadzi. Czy rzeczywiście doświadczamy tego, że On nas prowadzi po prostu w codzienności? Że On w codzienności chce się nami posługiwać, że On w codzienności chce, abyśmy służyli tym, co od Niego dostajemy. Czy widzimy i doświadczamy tego, że czasami proste rzeczy, czasami jakieś proste gesty, proste słowa mogą być rzeczywiście Jego narzędziami. Mi się wydaje, że bardzo często to gubimy, tak? Że gdzieś ograniczamy działanie Ducha Świętego, że ograniczamy gdzieś działanie Boga właśnie do czasu spotkania, do czasu jakiejś mszy, do czasu jakiegoś uwielbienia. A trochę gubimy to, że On jest z nami w codzienności. Że On jest z nami w każdej chwili, każdego dnia, w każdej sytuacji. I wierzę w to bardzo, że On nas zaprasza do tego, żebyśmy właśnie byli świadkami Jego obecności. Żebyśmy byli tymi, którzy niosą Go w codzienności, w każdej chwili. Nie tylko kiedy się widzimy ze wspólnotą, nie tylko kiedy w jakiś formalny sposób posługujemy, ale kiedy po prostu jesteśmy blisko Niego i pozwalamy Mu się rzeczywiście prowadzić. I to jest takie pytanie, to się rodzi bardzo w moim sercu, prawda? Na ile ja sobie pozwalam, aby On mnie prowadził w codzienności? Na ile ja sobie pozwalam, żeby pójść za Jego zaproszeniami?
Za Jego poruszeniami, tak? Na ile się odważam, żeby posługiwać tym, co dostałem. Tym, co nawet rozpoznaję już bardzo dobrze w sobie, prawda? Ale czy rzeczywiście tym posługuję w codzienności? Czy tylko na spotkaniach? Czy tylko w kontekście modlitwy? Czy tylko w jakimś kontekście, gdzie są ludzie, którzy może wiedzą, o co chodzi? Mi się wydaje, że to jest taka pułapka, w którą ja się bardzo często łapałem. Że bardzo trudno mi było wyjść do ludzi, gdzie miałem taką myśl, a on nie zrozumie. A ona nie zrozumieją, o co w ogóle mi chodzi. Po co ja podchodzę? Co on chce? Bo dużo łatwiej jest mówić do osób, które wydaje nam się, że mogą ogarnąć. Że mogą zrozumieć, jakoś to przyjąć. A dużo trudniej do osób, które no może niekoniecznie. Ja mam takie dzisiejsze doświadczenie, prawda? Kiedy w pewnym momencie na mszy świętej, po prostu, nie jakiejś wspólnotowej, nie jakieś o uzdrowienie, tylko po prostu mszy świętej, Bóg złożył mi w moje serce jedną dziewczynę. Złożył tam konkretne słowo, prawda, które mi dał. Jedno zdanie. Nawet nie jakiś cytat. Ale coś, co jest prawdą, po prostu jest prawdą, jeśli na to spojrzymy. I dość długo się zbierałem, tak, żeby jak to przekazać, czy ta osoba może nie wiedzieć, o co chodzi. Stoję się, modlę za nią, gdzieś tam po prostu tak po cichu, w sercu, prawda? Ale jak to przekazać? Jak z tym wyjść? Gdzie i po co? Ale Duch Święty mi gdzieś nie pozwolił tego zostawić. I też wiem, że przygotował też czas, żebym to mógł przekazać. Doświadczyłem tego, że kiedy się przełamałem, kiedy stanąłem rzeczywiście w posłuszeństwie Jemu, wierzę, że w posłuszeństwie Duchowi Świętemu, to mogłem zobaczyć, jak jedno zdanie do osoby, której kompletnie nie znam, która jest kompletnie raczej spoza kontekstu, która mogła w ogóle nie wiedzieć, co ja od niej chcę. Ale jedno zdanie widziałem, że on dotknęło. I sama to powiedziała. Że to jedno zdanie no, było dla niej ważne.
I myślę, że Duch Święty potrafi właśnie w ten sposób, tak? Potrafi nas przełamywać. Żebyśmy mogli zobaczyć rzeczywiście Jego dzieła. Żebyśmy mogli zobaczyć to, jak On działa. Kiedy my wychodzimy odważnie, w posługę, i to nie tylko taką posługę we wspólnocie, ale w ogóle posługę darami, charyzmatami, które otrzymaliśmy od Ducha Świętego. Kiedy my odważnie wychodzimy z tym i zaczynamy posługiwać, to to jest miejsce Bożej chwały. To jest to, co jest powiedziane, że chwałą Boga jest człowiek żyjący. Żyjący Nim i wypełni. I żyjący tym, co swoim obdarowaniem, tym, który dostał, to co wielokrotnie mówiłem. Jeśli my stajemy rzeczywiście w tym obdarowaniu, które my mamy, jeśli my z nim wychodzimy na zewnątrz, jeśli my działamy w Bożym Duchu, to On się do tego przyznaje. To On rzeczywiście pokazuje, przynajmniej mi pokazuje, że tak to było od Niego. I w ten sposób możemy się też tego uczyć. Możemy się uczyć Jego głosu. Możemy się uczyć tych zaproszeń, jakie On nam daje. Chciałbym Cię zaprosić do tego, abyś nie pozostawiał swojej posługi, swojego charyzmatu, swoich darów tylko na spotkania wspólnoty. Tylko na spotkania ludzi, którzy może rozumieją, o co chodzi. Gdzie jest mi łatwiej, gdzie czuję się bardziej bezpiecznie. Jeśli rozpoznajesz sobie charyzmat, jeśli rozpoznajesz sobie jakiś dar, to wychodź z nim. Wychodź z nim szeroko. Wychodź z nim w każdym momencie, w którym Bóg cię to zaprasza. Wychodź, bo wtedy zobaczysz Boże dzieła, Boże cuda. Także do tego chcę cię właśnie zaprosić. Do tej odwagi w Duchu Świętym. Amen.